Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Już od dawna przymierzałem się, żeby nagrać taki filmik podsumowywujący okres ostatniego miesiąca, czyli okres moich wakacji kilkudniowych, to jak akwarium zarosło, to jak przygotowałem się do w ogóle do wyjazdu i tak dalej, i tak dalej. Troszeczkę też przemyśleń mi się tutaj nasunęło do głowy i <laughs> zobaczymy, czy się ze mną zgadzacie, czy po prostu stwierdzicie, że kolejne jakieś tam moje bzdurne, wydumane z palca, z powietrza teorie sobie tutaj wdrażam. A więc zacznijmy od pierwszej kwestii, czyli kwestii moich wakacji, jak się przygotowałem do tych wakacji, e, jakie były zamierzenia, a co tak naprawdę się wydarzyło po i co zobaczyłem po przyjeździe. A więc e, przede wszystkim postanowiłem zaopatrzyć się w takie cudo jak karmnik automatyczny z tego względu, że no, światło jest automatyczne, podawanie C O dwa jest automatyczne, filtry są wpięte do prądu, więc one działają cały czas przez dwadzieścia cztery na, y, godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i tak dalej, i tak dalej, więc tym się jakoś za bardzo nie przejmowałem. Bardziej martwiło mnie to, że nie będę widział, czy światło się zapaliło, bo czasami się tak zdarza, że no po prostu z niewiadomych przyczyn, czy braku prądu, czy coś, nie wiemy, co jest grane. Z pomocą przyszło tutaj w, y, rozwiązanie, które znalazłem w telefonie. Y, telefon był ustawiony na akwarium. Może nie miałem tam jakiegoś super ekstra ostrego podglądu na to, co się dzieje, ale wiedziałem, czy świeci się lampa, czy filtry działają, bo coś tam po prostu ruszało roślinami. Jeżeli chodzi o sam karmnik automatyczny, to pierwszy raz skorzystałem z takiego cuda i pozostało nad akwarium do tej pory, więc cały czas jest dozowanie tego pokarmu automatyczne z tego względu, że no, ze względu na charakter mojej pracy, no, nie zawsze mam czas być w domu wtedy, kiedy światło się świeci w akwarium i dać tym biednym moim rybkom coś do jedzenia, dlatego zostałem przy karmniku automatycznym. Widzę, że jedzenie z niego ubywa, więc coś tam zawsze te ryby dostaną do jedzenia, więc o to się nie martwię. Jeżeli chodzi o problem z nawożeniem i w ogóle z, ta, z taką obsługą akwarium, które Po prostu jest, no można powiedzieć, troszeczkę na wyższym takim poziomie ze względu na to, że jest to nawożenie i nawozami, i C O dwa, i w ogóle, żeby woda nie odparowała za bardzo, bo był to okres dość gorący, a wiadomo, że okna pozamykane w pokojach były, czy w domu, nie miał kto wietrzyć ani zobaczyć, przyjść fizycznie, żeby po prostu zaglądnąć i dolać tą wodę czy cokolwiek. Więc przed samym wyjazdem praktycznie nalałem wodę pod korek, tak żeby się nie przelewała, ale było bardzo jej dużo, że nawet w momencie, gdy odparuje, to ten stan minimalny będzie zachowany. Jeżeli chodzi o samo nawożenie, to sprawę rozwiązałem w ten sposób, że nie przyciemniałem lampy, yy, która świeci nad akwarium, nie zmniejszałem e, dawkowania C O dwa, a jedynie co przez tydzień mojej nieobecności nie było podawane w ogóle, e, nie były podawane nawozy Wimi All in Red, bo przy nich cały czas e, zostałem. Wymyśliłem sobie to w ten sposób, że skoro um, według twórców tego, tego, tego nawozu i w ogóle metody E I lejemy do akwarium dość dużą, sporą dawkę nawozów i co tydzień podmieniamy pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent tej wody. Więc ja sobie tak to rozkminiłem, że jeżeli mam po prostu co tydzień wymieniam tą wodę, podmieniam wodę pięćdziesiąt procent, to skoro przez jeden tydzień nie będę w ogóle dawkował, przez kolejny tydzień nie będę dawkował w ogóle nawozów, to w pewnym sensie się to wszystko zrówna. No i powiem szczerze, ach, no tragedii nie było, cudów też nie było, żeby nie wiadomo co. Rośliny faktycznie urosły, też były glony, z którymi się borykam do dnia dzisiejszego, chociaż w tym momencie rośliny są już przycięte i troszeczkę zmniejszyłem ich objętość, zmniejszyłem ilość nawożenia i tak dalej, i tak dalej. No takie, można powiedzieć, domino, które idzie za zmniejszeniem masy roślinnej w akwarium. No i taki był mój plan, jeżeli chodzi o przetrwanie tej tygodniowej nieobecności i to, żeby za dużej szkody i strat nie narobić sobie w akwarium. Jeżeli chodzi o bieżący stan akwarium, czyli to, że no jest troszeczkę powycinane tego zielska, to tyle się tego narosło, że w pewnym momencie ryby nie miały już gdzie pływać. Stwierdziłem, że powyrywam wszystko. No, zrobiłem tam delikatny też miszmasz, jeżeli chodzi o samo podłoże. Wsadziłem dla pewności mały filtr z watą filtracyjną, żeby odciągnął największy syf, który będzie pływał w toni wodnej.
No i po prostu poprzycinałem troszeczkę roślinki. Zrobiłem to może nawet dość niedbale, ale teraz właśnie pielęgnując to wszystko, czyli posadziłem to w takich, brzydko mówiąc, kubkach, będę starał się to wszystko tak formować przy przycinkach, żeby to ładnie wyglądało. Pogostemona erectusa przeniosłem z prawej strony, gdzie jest wlot do filtra, na lewą stronę, znaczy z lewej strony, gdzie jest wlot filtra, przeniosłem na prawą stronę, z tego względu, że on wypuszcza takie, no te, te korzenie boczne i one były zaciągane przez filtr i w pewnym momencie obrosły cały ten, ten, to sitko takie, które jest na wlocie do filtra i <laughs> miał problemy troszeczkę filtr z zaciąganiem tej wody. To, jak się prezentuje teraz akwarium, to można powiedzieć, że jest to no, straszna bida. Były problemy z glonami, więc musiałem troszeczkę powalczyć. Udało mi się jakoś tam zlikwidować w dość dużym stopniu e, glony na żwirku. Tutaj widzę, że też końcówka krasnorostów już dogorywa na, <laughs> co dziwne, na rurce od C O dwa, zaraz przy dyfuzorze. No i ogólnie można powiedzieć, że akwarium sobie powoli, powoli, tak jakby od nowa startuje. Miałem też duży problem z oświetleniem, ponieważ nie mogłem sobie dopasować ilości tego światła, ale myślę, że bardziej to opiszę może w kolejnym filmiku, żeby było o czym mówić. Dzisiaj chciałem się skupić na takich właśnie typowo wakacyjnych historiach. Co jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno warto, jeżeli jest taka możliwość, zasłonić okna w pomieszczeniu, gdzie znajduje się właśnie akwarium. Na, na szczęście u mnie to akwarium jest takim, można powiedzieć, ala biurze, gdzie no po prostu tutaj tylko przy komputerze przebywam, więc mam taką możliwość, że praktycznie cały czas są te mm, żaluzje zaciągnięte i jest ciemno. Jedyne światło, jakie powiedzmy dociera do akwarium, to jest sztuczne światło, które jest właśnie z lampy tej Vivid Mini. Czy jestem zadowolony z tej lampy, to też może zrobię osobny filmik na ten temat. Może ktoś będzie chciał się podzielić swoimi spostrzeżeniami na jej temat, uwagami, czy po prostu może jakieś ma swoje takie ustawienia tej, tej lampy, które dadzą najlepszy efekt. No i cóż, myślę, że jeżeli chodzi o dany moment, to No nie ma co przeciągać, nie ma co za długo opowiadać o tym, co się dzieje w tym akwarium, bo na razie się praktycznie nic nie dzieje. Jeżeli chodzi o stan ryb, jaki jest w tym akwarium, to się nie zmienił. Szczerze mówiąc, nie planuję na razie zmian, chociaż jest to, można powiedzieć, dość chyba dobre akwarium, bo wiecznie był problem, jak miałem stare akwarium, to sto dwanaście litrów, że za niskie akwarium dla skalarów. Tutaj może by miały odpowiednią wysokość, żeby się zadomowić, aczkolwiek jakoś na razie nie ciągnie mnie do skalarów. Taka ilość ryb, jaka jest w tym momencie, pozwala mi na to, aby ten małą ilość azotanów, która, której nie wlewam, którą wlewam, małą ilość azotanów, którą wlewam z nawozami Wimi All In Red. Oczywiście rybki uzupełniają. Na razie, że tak powiem, też nie mogę się dostosować do tego akwarium, jeżeli, jeżeli chodzi o ilość tych nawozów. Na dzień dzisiejszy e, zmniejszyłem troszeczkę natężenie światła, jeżeli chodzi o samą lampę. Zmniejszyłem dawkowanie, bo oczywiście jest mała masa roślinna i muszę to jakoś to ograniczać, ponieważ w ostatnimi, ostatnimi czasy przy takim dawkowaniu zalecanym pyliło mi troszeczkę po szybach, więc wszystko tak delikatnie mówiąc zmniejszyłem i będę stopniowo, jeżeli będzie taka potrzeba, dodawał. No to cóż, wystarczy, nie przynudzam. Postaram się jakoś w niedalekiej przyszłości coś nagrać znowu. Może faktycznie skupimy się na temat światła, coś porozmawiamy, no bo tutaj nie ma co za dużo rozkminiać, jakie to jest podłoże, jakie akwarium. Wszystko tutaj jest po najmniejszej linii oporu. Z takich super rzeczy, no to tylko jedynie ta lampa jest godna uwagi, reszta to bez zmian. Może kiedyś bym chciał zamienić ten dyfuzor C O dwa na jakiś tam, można powiedzieć, no, reaktor, który by nie robił tyle bąbelków w akwarium, żeby ta toń wodny była bardziej taka czysta, żeby jedyne bąblowanie jakie było to z roślin. No i chyba tyle. Więc jeżeli ktoś ma jakieś pytania, ktoś chciałby coś się dowiedzieć albo zwrócić mi uwagę, to oczywiście jak najbardziej polecam. Jeżeli ktoś jest po raz pierwszy na tym kanale, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji, może jakiegoś lajka, może jakiegoś nie lajka, ewentualnie co by zmienił, co by, co mu się nie podoba. Mile widziane każde wskazówki i krytyka. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć.